Jak żyję, to takiego czegoś jeszcze nie widziałem, żeby krowa coś takiego zrobiła.
Splądrowana wieś, połamane nogi i obtarte ręce. To wszystko za sprawą tej krasuli z Gorzeszowa. Jej właściciel do teraz nie może uwierzyć w to, co się stało.
Rodeo amerykańskie. Stanęła naprzeciw pana i tą łapą tak grzebie i podchodził pan coś. Tylko się pan ruszył, to ona grzebie tą łapą i do pana.
Powodów rozwścieczenia krowy nikt nie jest w stanie odgadnąć. Jeszcze niedawno wystarczyło wziąć ją na sznurek i prowadzić na łąkę. Nauka z tego zdarzenia może być jedna. Płci pięknej nawet wśród bydła lekceważyć nie można, bo krowa również potrafi spojrzeć spod byka. Krasule próbowało uspokoić dziesięciu mężczyzn, jednak żadne argumenty nie docierały.
Ona otwierała gębę z rogami ze wszystkim. Na każdego atakowała. Kto by się tylko pokazał na jej kierunku. Ona od razu szła na człowieka.
Właściciel krowy zdradził, że to był jej pierwszy raz na łące od pół roku.
Pierniczek może sam złamałem. Panie, jak odwinęła w drugą stronę i robi co chcesz. Poszła w pola znowu.
Widocznie zbuntowana krowa poczuła wiosnę. Arkadiusz Miśta, Puls Raport.